Cześć, witam Was bardzo serdecznie i dzisiaj zapraszam Was na filmik, w którym pokażę Wam, jak wykonać zapiekane bakłażany. Jakiś czas temu pokazałam Wam zdjęcie na Instagramie tego dania i wiele, wiele osób zapytało mnie o film z przepisem i dzisiaj postanowiłam go z mamą dla Was przygotować. Mam nadzieję, że skorzystacie i od razu życzę Wam z góry smacznego. Do przygotowania naszego dania będziemy potrzebować oczywiście dwa dorodne bakłażany, które będziemy kroić w plasterki, ale oczywiście to też będzie zależało od tego, ile osób będzie jadło. My zdecydowałyśmy się też na paprykę czerwoną i żółtą jako dodatek. Oczywiście cebula, cukinia, zielona pietruszka. Tutaj mamy też pomidorki koktajlowe, a także opcjonalnie szynkę, troszeczkę sera feta, a także żółty ser do posypania naszego dania. I bakłażany kroimy wzdłuż i mama pokroiła je na takie 1,5 centymetrowej szerokości plastry. I to teraz przyprawimy ziołami, polejemy odrobiną oleju z oliwek i włożymy do rozgrzanego do 200 stopni piekarnika na mniej więcej 10 minut. Dzięki temu pozbędziemy się goryczy. Czynność oczywiście wykonujemy po obu stronach. W międzyczasie mama kroi pozostałe warzywa. Po 10 minutach mama wyjęła bakłażany z piekarnika i teraz wykłada na nie pokrojoną na tarce cukinię, a także inne warzywa i całą resztę rzeczy, które tutaj widzieliście wcześniej, była przygotowana na talerzyku.
Anything, just give me a mountain to climb. You sing.
Ostatnich składników jest zielona pietruszka, którą mama kroi specjalnymi nożyczkami. I teraz wszystko wraca do rozgrzanego piekarnika na 10 minut, 15 minut. Musicie obserwować piekarnik rozgrzany do 200 stopni. Nasze danie po wyjęciu z piekarnika wygląda smakowicie. Tak jak mówiłam Wam wcześniej, na sam koniec możemy dodać listki świeżej bazylii do smaku i aromatu i zaraz będziemy podawać z jakąś ulubioną surówką. Dajcie mi koniecznie znać, czy spróbujecie tych smakołyków i trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia, pa pa!